Jak co roku na Kalwarię Wejherowską przybywają tłumy wiernych. Przemierzają kilkadziesiąt kilometrów w deszczu i w słońcu, żeby uczestniczyć na odpustach kalwaryjskich. Niestety zdarzają się i tacy, o których trudno powiedzieć, że przybyli do Wejherowa w dobrych zamiarach, jak na przykład dwaj mieszkańcy gminy Puck w wieku 19 i 23 lat.
Potłukli cztery reflektory oświetlające kapliczkę z dołu, ponadto klosz reflektora i lampę oraz uszkodzili skrzynkę elektryczną, no i porysowali mury w tej kapliczce, także no sporo strat.
Sporo, bo aż ponad 20 tysięcy złotych. Zdewastowana kapliczka siódmej stacji Drogi Krzyżowej to nie jedyny wybryk zatrzymanych mężczyzn. Zanim dopuścili się jej dewastacji, zostali ukarani mandatem za spożywanie alkoholu w miejscu publicznym. Teraz za swoje chuligańskie wybryki odpowiedzą przed sądem.
Sprawcom grozi od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności, więc tutaj ten ich wybryk no niestety będzie miał poważniejsze konsekwencje, gdyż samo spożywanie, no były to tylko mandaty, a teraz to już jest kara nawet pozbawienia wolności do lat 5, więc naprawdę poważne konsekwencje.
Przypomnijmy, że 3 lata temu wszystkie kapliczki znajdujące się na Kalwarii Wejherowskiej zostały całkowicie odnowione.